Witajcie moi mili na kolejnym odcinku Soboty na Działce. Dawno nas nie było, ale zrozumcie, są różne sprawy niż tylko nagrywanie filmu, więc czasem tak to wychodzi, że nas dłużej nie ma. Ale do rzeczy, tak jak w tytule filmu, jak sobie radzić z tą niebezpieczną chorobą jabłoni, która już teraz na początku wiosny właściwie atakuje, a mowa tu o mączniaku prawdziwym. Co mnie zainspirowało do tego filmiku? Moi drodzy, pytania na grupie Sobota na Działce. Właśnie zdaje się pani Ania pytała, co u mnie się pojawia na tych liściach, tak? Ja poszedłem na działkę, zobaczyłem, że u mnie też to się dzieje. Więc szybciutko trzeba działać, ponieważ ta choroba wbrew pozorom jest dosyć poważna. Zobaczcie, taki biały nalot na liściach, na młodych zawiązkach. Liście się powoli zaczną zwijać. Jest to bardzo niebezpieczne wbrew pozorom i może po prostu doprowadzić do osłabienia drzewka. Jeśli by kwitło, u mnie raczej się nie zanosi, żeby kwitło, po prostu w tym roku chyba ona odpuszcza kwitnienie, ale jeżeli u Was będą zawiązki kwiatów, to poczekajcie, aż opadną, wtedy ten oprysk zróbcie. Ja już teraz pryskam, nie czekam, ponieważ już widzę, ten mączniak się tutaj panoszy. Jakim preparatem? Preparat nazywa się Siarkol. A jakie proporcje? Najlepiej sprawdźcie, z tego co ja czytałem, to 10 ml na 1 litr, ale lepiej sprawdźcie sami, bo są i preparaty płynne, są w proszku, więc te dozowania lepiej każdy niech etykietę przeczyta i zobaczy sam. W każdym razie Siarkol jest preparatem takim w miarę bezpiecznym, który właśnie działa o krótkiej karencji, który działa właśnie grzybobójczo na właśnie parcha, nie na parcha, tylko na mączniaka prawdziwego. I co, moi drodzy, jak zwykle odzież ochronna, tak jak u mnie to czapeczka, rękawice i okulary, które już mam. I pryskamy bardzo dokładnie całe drzewko. Jak widzimy, taki biały nalot, to już znaczy, że jest sprawa poważna. Zaraz te liście zaczną się skręcać. Nie czekamy, tylko opryskujemy siarkolem. Siarkol bardzo dobrze działa też na winorośl, ale tam jeszcze za wcześnie na oprysk. O wszystkim będę Was informował. Także warto mieć przygotowane takie preparaty jak siarkol, miedzian, topsin. One się przydadzą na pewno, a preparaty olejowe. Ostatnio też pokazywałem Wam film, jak opryskałem nasze drzewka i naprawdę musicie mi uwierzyć, że tych mszyc dużo mniej jest, praktycznie ich nie ma. Także powiem Wam szczerze, że te preparaty olejowe działają. A dzisiaj właśnie opryskujemy tą jabłoneczkę. Bardzo dokładny oprysk robimy. Już niedługo też będziecie mogli pryskać na parcha miedzianem.
Ale to jeszcze myślę za jakiś czas, żeby te preparaty się na siebie nie nakładały. I cóż, moi drodzy, subskrybujcie kanał, wchodźcie, jest nas coraz więcej, z tego się bardzo cieszę. Taka informacja właśnie, czym pryskać drzewka, jest w naszym kalendarzu. Ta informacja, nie tylko kalendarz, planer, co robić w danym miesiącu, ale również właśnie jakie stosować opryski, w jakim terminie, w jakiej ilości, tam wszystko jest, te informacje są podane, więc jak ktoś będzie chciał, to zamawiajcie. Planer kosztuje 15 zł. Są tam informacje o cięciu róż, o rozmnażaniu roślin, o właśnie przycinaniu. Teraz te wszystkie informacje, które dla ogrodników, dla sadowników są potrzebne, tam są zawarte. I cóż, będę sprawdzał Wasze pytania na naszym facebookowym profilu Sobota na Działce i też będę starał się właśnie nie tylko wyjaśnić, tak, co zrobić, ale też w formie filmików na YouTubie, na naszym kanale, pokazywać Wam konkretne zagadnienia, jak to wygląda w praktyce, tak? Nie czekamy, tylko działamy. To tyle, moi drodzy, niedługo filmik pokażę, jak działać z kolei na choroby, może nie na choroby, ale na robaczywienie czereśni, bo ten problem to po prostu powraca jak bumerang, tak? Chcemy mieć czereśnie pyszne, ale robaki nam włażą. Także oglądajcie, śledźcie, na pewno się filmik pokaże w tym tygodniu, nie wiem czy jutro, czy pojutrze, ale będzie, myślę, że ciekawy i zobaczcie, jak ja sobie radzę z robakami, czyli z tak zwaną trześniówką czereśni. To tyle, cześć!